Dlaczego ja to robię? Uważam, że to jest ważna część historii tego miasta. Bez tej historii historia miasta jest taką fałszywą historią. Tak jakby z książki wyrwać co drugą stronę. Ja mam tutaj zdjęcie jeszcze, zostało zrobione w czasie wojny, tutaj. Właściwie mam tutaj takie, możemy podejść tutaj jeszcze. To jest to miejsce.
Know exactly when they
Być może to jest ten maj 1941 roku, kiedy tworzono getto.
but most probably it's May 41.
Większość tych domów na Starówce w dwudziestoleciu międzywojennym należała do Żydów.
Yes,
Większość sklepów to były sklepy żydowskie.
most shops were Jewish shops.
Do II wojny światowej. Mieszkali tutaj przez 350 lat. Był taki okres, kiedy stanowili nawet większość mieszkańców tego miasta. Zamość budowali także Żydzi. Jesteśmy teraz w dzielnicy żydowskiej, przed synagogą. W ubiegłym tygodniu dostałem kolejnego maila od Alana Gersona z Nowego Jorku. On jest chyba filmowcem, robi dokumentalne filmy. Jego rodzina mieszkała przy sąsiedniej ulicy, przy ulicy Pereca. On tutaj był kilka miesięcy temu i teraz prosił mnie o poszukanie historii jego rodziny, ponieważ nie wiedział, od jak dawna jego rodzina mieszka w Zamościu. Zebrałem się za to i wiem teraz na pewno, że jego pradziadkowie mieszkali tutaj na pewno od 1797 roku. A teraz szukam jakichś szczegółów tej historii i to mi daje satysfakcję. Tutaj to jest początek getta. Te tory były taką umowną granicą między miastem a gettem od maja 1941 roku. Ten budynek po lewej, pierwszy, to była rozlewnia piwa Rosena. A tutaj przy tej ulicy trochę dalej inny Rosen miał też rozlewnię piwa. Generalnie w szkole uczymy takiej historii bardzo, bardzo abstrakcyjnej. Uczymy o Krzysztofie Kolumbie, o historii Ameryki, o II wojnie światowej. Natomiast historia jest ciekawa wtedy, jeżeli mówimy o losach konkretnych osób. A mnie najbardziej interesuje w Zamościu historia Żydów.
To jest dziewczyna, która się nazywała Ruth Bauernschmidt.
The name of this girl
Ona tutaj przyjechała tym transportem z Dortmundu i ona napisała list do domu i ten list dotarł do Niemiec.
came to picture.
Opowiadała w tym liście o drodze do Zamościa, o tym, jak jest tutaj w Zamościu.
The letter which
Zanim Żydów z Dortmundu przywieziono do Zamościa, to ich zgromadzono na boisku w Dortmundzie.
In
I dlatego tutaj przyjeżdżają ludzie ze Stowarzyszenia Kibiców Borussii Dortmund.
wow.
I to oni dołożyli się do.
And also, right
Teraz rozmawialiśmy o tym, żeby jakoś upamiętnić stary cmentarz żydowski i oni chcą do tego dołożyć się.
now, I mean the soccer.
Te tablice zostały sfinansowane, dostałem grant z Żydowskiego Instytutu Historycznego. Do tego dołożyli się Niemcy i zbiórkę publiczną założyłem. 11 kwietnia była rocznica pierwszej deportacji zamojskiego getta.
On the 11th of April this year, there was the anniversary.
80. Ja zrobiłem w szkole taką wystawę, powiększyłem zdjęcia z getta do rozmiarów 100 na 70. Zrobiliśmy taką małą uroczystość w szkole, a potem myślę, że 50 osób tutaj przyszło w to miejsce i zapaliliśmy tutaj znicza.
And after this, and the candles were lit.
It's when a minor miracle happens and there's no explanation,
To jest taki jeden i nie ma wyjaśnienia na to, w jaki sposób to, co
that ties you from the work you're doing here and a letter that was written on the way to her death, and it gets mailed from here, goes back to Germany, gets found there, and now you have soccer fans that are always hooligans coming to support a Jewish cause in Zamość.
pana łączy właśnie on the right, to her death, right. No właśnie, to co pan robi. And the soccer fans, right. <laughs> Pan wszystko powtarza, to wszystko, to jest tak niesamowite. Right, isn't it?
That's serendipity.
Right, that's serendipity.
That's you know, but it took you and that letter,
To jest niesamowite, naprawdę. Znaczy ma tych, ale to pan jest tą osobą, która, znaczy o tym, z tym listem, prawda, łącząc.
for that to happen. Otherwise, it wouldn't have happened.
To jest ważna część historii tego miasta. Bez tej historii nie da się zrozumieć tego, co się wydarzyło. Więc ja próbuję tę historię taką zapomnianą albo nieznaną przywrócić.